Cześć, witaj, z tej strony Lena Retro Mama. Mamy kolejny odcinek z otwierania kalendarza adwentowego, ale włączyłam się po to, żeby powiedzieć Ci, byś zasubskrybował, zasubskrybowała nasz kanał, aby dowiedzieć się, jakie znaleźliśmy obrazki w kolejnych dniach.
Choinka, cześć widzowie! Otwieramy kolejną gumę! Jej!
Mamy pierwszą niebieską.
Tak?
Wszystkich mamy po sześć, a są cztery kolory. Zobaczymy, czy też będzie srebrny samochód. No tak, nie oszukujmy się, te porządki tam u góry to oczywiście Retro Mama zaprowadziła, jeżeli chodzi o te autka.
Tu. Hmm.
Co mamy? Chyba czerwony prześwituje.
Tak, Jaguar. Ma ponad pięćset dziesięć koni.
Jaguar, dobrze. Mhm. A który numer obrazka?
Nie ma.
Dobra, będziemy szukać.
Sto ileś, to na pewno.
A patrzysz na górę czy na dół?
Na tole.
To ten, ten górny, ten sto trzydzieści może dotyczyć zupełnie innego obrazka. To co? Aha! Co się dalej dzieje?
Nie, to bo oni chyba cudy źle to zrobili. Hmm.
No dobrze, co tam dalej się działo?
Gdzie?
No akcja filmu.
Wzięli?
No tego twojego nagrania. No bo to Retro Syn jest reżyserem, nie ja.
Smaczna.
Całe było widoczne. To ja poproszę znowu nagrodę pocieszenia, czyli papierek, żeby było jasne.
No.
No to mamy trzeci obrazek.
No nie chwal się, pojedzie sto. Pojedzie ile filmików?
Ile filmików, ile dni? dwadzieścia cztery minus trzy.
Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału. A ja się śmiam tak jak na początku.